Instrukcja montażu termoizolacji z wykorzystaniem płyt P I R Thermano Agro Fiberglass podsufitka. Thermano Agro Fiberglass to płyty termoizolacyjne dedykowane obiektom inwentarskim. Swoją wytrzymałość na mycie myjką ciśnieniową i działanie związków organicznych zawdzięczają dodatkowej powłoce z włókna szklanego. Do montażu podsufitki potrzebne będą profile typu H, profile typu C, płyty Thermano Agro, ocynkowane wkręty do drewna, kołki do szybkiego montażu, blaszane zawieszki. Instalację rozpoczynamy od montażu pasa z profili C. Dużym ułatwieniem będzie wyznaczenie równej linii, do której będziemy dopasowywać położenie profili. Montaż profili C należy wykonać po wewnętrznym obwodzie całego pomieszczenia, na wysokości, na której docelowo zamontowane mają być płyty Thermano Agro, czyli tuż pod dźwigarem konstrukcji dachowej. Profile C mocujemy do ściany kołkami. Profile posłużą do dodatkowego zabezpieczenia położenia płyt P I R. Kolejnym etapem będzie przygotowanie profili H, na które należy nasunąć blaszane zawieszki. Gotowe profile z zawieszkami mocujemy do krokwi wkrętami do drewna. Pierwszy rząd płyt Thermano umieszczamy z jednej strony w profilu C, z drugiej mocujemy już z nałożonym profilem H. Kolejne rzędy płyt wsuwamy w profile H we wcześniej zamontowanych płytach. Instalacja płyt odbywa się błyskawicznie. Sprawnie przeprowadzony montaż pozwala na pokrycie trzystu metrów kwadratowych powierzchni w zaledwie pięć godzin. Nieco więcej uwagi wymagać będzie jedynie wykonanie otworów w płytach, na przykład na potrzeby przejścia kanału odciągowego. Płyty z łatwością poddają się dowolnej obróbce mechanicznej. Thermano Agro Fiberglass można ciąć wyrzynarką lub zwykłą piłą ręczną. Płyty Thermano Agro to powszechnie stosowane rozwiązanie dla obiektów typu kurniki, obory czy chlewnie. Termoizolacja P I R pozwala utrzymać komfortowe warunki termiczne w obiektach hodowlanych. Bezpośrednio przekłada się to na zyski związane ze zwiększoną mlecznością bydła, nieśnością drobiu czy przyrostem masy zwierząt hodowlanych. W razie pytań prosimy o kontakt z doradcami technicznymi Thermano.